Akacjowa trzydzieści osiem to jeden z ulubionych seriali widzów T V P, który opowiada o losach mieszkańców tytułowej ulicy Akacjowej, znajdującej się w Madrycie. W kolejnym odcinku hiszpańskiej produkcji, który zostanie wyemitowany w piątek dwudziestego pierwszego czerwca o godz. osiemnasta czterdzieści pięć w T V P dwa, Ramon planuje wyjazd do Ameryki, Cayetana chce się pozbyć Olivy, a Leonor podejmuje ostatnią próbę uratowania Martina. Po niedawnym incydencie z sekretarzem Olivą, Cayetana dochodzi do wniosku, że zachowanie mężczyzny całkowicie wymknęło się spod kontroli. Kobieta zapowiada Fabianie, że musi się go pozbyć. Ramon postanawia wyjechać z żoną i córką do Ameryki. Maria Luisa martwi się, że zostawi Wiktora. Leonor prosi Cayetanę, by dostarczyła królowej list z prośbą o ułaskawienie Martina. W zamian obiecuje, że opublikuje laurkę o fundacji Cayetany. Servando chce zarobić, udzielając wywiadu o swojej żonie. Akacjowa trzydzieści osiem odcinek czterysta dwa, Palacios w niebezpieczeństwie. Sytuacja Ramona stwarza wiele problemów dla jego rodziny, a zwłaszcza dla Marii Luisy, która jest w poważnym zagrożeniu. Po aresztowaniu Ramona, podejrzanego o podwójne morderstwo, coraz bardziej niebezpieczne sytuacje czekają na fanów Akacjowa trzydzieści osiem, ponieważ Heredia, prawdziwy odpowiedzialny za straszliwą tragedię, grozi Palaciosowi na komisariacie. Tymczasem Maria Luisa ryzykuje porwanie na ulicy i uratuje ją tylko interwencja Trini. Fabuła odcinka Akacjowa trzydzieści osiem z dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mówi nam, że Oliva planuje dziwne projekty, podczas gdy Fabiana obawia się, że może on wyznać prawdę biskupowi, narażając na niebezpieczeństwo całą rodzinę Sotelo Rus. Akacjowa trzydzieści osiem odcinek czterysta dwa, Ramon w więzieniu. Ramon Palacios wplątał się w sprawę zbyt wielką dla niego, którą ostatecznie nie udało mu się zarządzać.
W tej chwili znalazł się w kłopotach i został aresztowany, ponieważ podejrzewa się go o zabicie Ginesa Pinarendi i Xaviera Durana. W rzeczywistości, prawdziwym sprawcą podwójnego morderstwa jest Clemente Heredia, który bez żadnych skrupułów pojawia się na komisariacie. Dzięki fabule Akacjowa trzydzieści osiem dowiadujemy się, że mężczyzna zdołał uniknąć zauważenia przez policję i grozi Ramonowi, ten odmawia dalszego przesłuchania. Akacjowa trzydzieści osiem odcinek czterysta dwa, nadchodzące niebezpieczeństwa, sytuacja stworzona przez brudne interesy Ramona nieuchronnie odbiła się na rodzinie. Dodatkowo, w odcinku Akacjowa trzydzieści osiem z dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zobaczymy, że nieznajomy będzie próbował porwać Marię Luisę na ulicy i tylko interwencja Trini zapobiegnie najgorszemu. Oliva, w międzyczasie, dręczony jest wyrzutami sumienia i myśli, że zostanie pochłonięty przez skandal związany z ujawnieniem jego tajemnej historii z Cayetaną, z tego powodu karze się sam, zadając sobie ciosy cielesne, a następnie pisze tajemniczy list. Akacjowa trzydzieści osiem odcinek czterysta dwa, obawy Fabiana, tymczasem Fabiana dręczona jest straszliwym, natrętnym wątpliwościami, mianowicie, że Oliva może wyznać biskupowi, że miał pozamałżeński romans z Cayetaną. Byłoby to niezwykle nieodpowiednie, gdyby wyszło na jaw, że przedstawiciel tak prestiżowej rodziny jak Sotelo Rus miał romans z duchownym. Ponadto, mężczyzna jest również żonaty, co mogłoby wywołać pewien skandal na ulicach Akacjowej. Zapowiedzi Akacjowa trzydzieści osiem mówią nam jednak, że kobieta uspokaja matkę, Oliva jest w niej szalenie zakochany i nigdy nie zdradzi jej zaufania. Czy jej przypuszczenie jest słuszne? Akacjowa trzydzieści osiem odcinek czterysta dwa, śluby i makabryczne wigilie. Hiszpańska telenowela charakteryzuje się dwoma ślubami, z których jeden skończy się tragedią.
Fabuła soap opery Akacjowa trzydzieści osiem koncentruje się na ślubach, które odbędą się w Akacjowej. Jeden to ślub Martina i Cassidy, niestety celebrowany w więzieniu, a drugi połączy na całe życie Humildad i Mauro, który przed pożegnaniem na zawsze z Teresą spędził z nią noc. W tym odcinku Akacjowa trzydzieści osiem, nadawanym, zobaczycie kolejny desperacki próbę pomocy Casildzie. Decyduje się ona poprosić perfidną Cayetanę o napisanie listu do królowej z prośbą o uratowanie młodego Enraje. Akacjowa trzydzieści osiem odcinek czterysta trzy, ślub Cassidy. Fabuła Akacjowa trzydzieści osiem ujawnia, że po dowiedzeniu się, że nie będzie możliwe wyjście z więzienia, a wręcz przeciwnie, będzie musiał zostać stracony, Martin decyduje się poślubić kobietę, którą kocha, mimo swojego stanu. W rzeczywistości ślub z Cassidą odbywa się w więzieniu w obecności Leonor, Pablo i Felipe. Mimo że były żołnierz jest więźniem, udaje im się również spędzić noc razem, ale nad nimi wisi koszmar rozłąki, a przede wszystkim nadchodzącej egzekucji byłego żołnierza. Akacjowa trzydzieści osiem odcinek czterysta trzy, Niemożliwa miłość. Po spędzeniu razem nocy w wigilię jego ślubu z Humildad, Mauro i Teresa przysięgają sobie wieczną miłość i żegnają się na zawsze. Humildad, po powrocie Mauro, atakuje go z wściekłością, próbując zastawić na niego pułapkę, mówi mu, że śniła o nim w ramionach Teresy. Zapowiedzi Akacjowa trzydzieści osiem ujawniają, że Teresa informuje Cayetanę o chęci opuszczenia dzielnicy na zawsze, podczas gdy Mauro mówi swojej przyszłej żonie, że bardzo kochał młodą Sierrę, ale definitywnie ją opuścił, między nimi wszystko już skończone. Akacjowa trzydzieści osiem odcinek czterysta trzy, próba Leonor. Tymczasem Leonor, zaniepokojona o Cassidę i pragnąca jej pomóc, decyduje się napisać list do królowej Marii Krystyny z prośbą o ułaskawienie dla Martina, który jest bliski egzekucji. W soap operze Akacjowa trzydzieści osiem nastąpi zwrot akcji, ponieważ młoda Hidalgo poprosi Cayetanę, która ma osobiste kontakty z królową, o ułatwienie dostarczenia listu, który zawiera bardzo ważną i pilną wiadomość.
Czy złowroga czarna dama zgodzi się uratować Martina? Akacjowa trzydzieści osiem odcinek czterysta trzy, nagłe zniknięcie. W nadchodzących odcinkach jedna z postaci znika po wysłaniu tajemniczego listu. Odcinek pełen suspensu, Akacjowa trzydzieści osiem, emitowany dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, na dzień przed ślubem Mauro i Humildad, Teresa chce opuścić ulicę Akacjowej, ale przychodzi niespodziewany list o niepokojącej treści, który zmienia fabułę i przyciąga uwagę nauczycielki. Jest to list, który zakochany Oliva pisze do Cayetany, która jednak uważa go za niewygodnego kochanka do wyeliminowania. List wprawia nauczycielkę w niepokój, która postanawia działać i zmienia zdanie co do swojego wyjazdu. Co może być napisane w liście? Tymczasem mężczyzna wydaje się zniknąć bez śladu, a jego żona Emiliana szuka go u Sotero, która, nie zwracając uwagi na sekretarza biskupa, przekonuje Teresę do zerwania ślubu z mężczyzną, którego kocha. Akacjowa trzydzieści osiem odcinek czterysta trzy, decydujący list. Teresa postanowiła opuścić ulicę Akacias, a Cayetana z ciężkim sercem żegna się z nią. W odcinku z dwunastego lipca dwa tysiące siedemnastego roku fałszywa Sotelo Rus ponownie otrzymuje dziwny i tajemniczy list. Czy tym razem również będzie to list od Olivy? Tymczasem Oliva znika bez śladu, wprawiając swoich bliskich w rozpacz, oczywiście nieświadomych powodów jego dobrowolnego zniknięcia. Żona jest pierwsza, która szuka pomocy. Akacjowa trzydzieści osiem odcinek czterysta trzy, żona w niepokoju. Oliva wydaje się naprawdę zniknąć bez śladu, a jego żona, Emiliana, udaje się do domu Cayetany, aby dowiedzieć się o losie swojego męża. Sotero jednak nie ma w domu, a Emiliana przypadkiem spotyka Teresę i opowiada jej wszystko. Przypadkowo list trafia w ręce Sierry, która po jego przeczytaniu ujawnia kobiecie, gdzie może znaleźć swojego męża.
Teresa jednak odkrywa, czytając list, że kochanek Cayetany chce odebrać sobie życie, a wiadomość wprawia ją w wielki niepokój. Akacjowa trzydzieści osiem odcinek czterysta trzy, trudny wybór. Teresa informuje Cayetanę o sytuacji, wizycie Emiliany, zamiarach Olivy I T D. Młoda nauczycielka odkrywa jednak, że kobieta nie chce się z nią dzielić swoimi przemyśleniami. Tymczasem, według fabuły Akacjowa trzydzieści osiem, córka Fabiany mówi swojej przyjaciółce o nadchodzącym ślubie Mauro i Humildad i sugeruje, aby spróbowała go zrujnować. Ceremonia odbędzie się w tym samym czasie, w którym Oliva umówił się z Cayetaną. Jeśli kobieta się nie pojawi, Oliva popełni samobójstwo. Co więc zrobi Teresa? Akacjowa trzydzieści osiem, odcinek czterysta dwa i czterysta trzy, streszczenie. Ramon wpada w kłopoty, ponieważ podejrzewa się go o próbę zamachu na życie Guinnessa i Durana. Clemente Heredia, prawdziwy sprawca podwójnego morderstwa, przybywa na komisariat. Bez zauważenia przez policję, grozi poważnie Palaciosowi, który następnie kategorycznie odmawia dalszego przesłuchania. Trini udaje się uratować Marię Luisę przed próbą porwania. Oliva, dręczony strasznymi wyrzutami sumienia i zaniepokojony wiadomością, która rozeszła się po całej dzielnicy, on, religijny i żonaty mężczyzna, zdradził żonę z Cayetaną, zaczyna się biczować. Potem pisze tajemniczy list. Fabianę dręczy jeden niepokojący ją wątpliwość, co jeśli podsekretarz, chcąc zemścić się na fałszywej Sotelo Rus, zdecyduje się opowiedzieć biskupowi o swoim romansie z Cayetaną? Ta ostatnia uspokaja matkę. Oliva nigdy nie zdradzi jej zaufania. Martin i Casilda pobierają się w więzieniu w obecności Leonor, Pablo i adwokata Felip. Udaje im się spędzić razem noc, przeżywając niezapomniane chwile. Mauro i Teresa przysięgają sobie wieczną miłość.
Kiedy policjant wraca do domu, Humildad wita go z gniewem i oburzeniem, twierdząc, że miała koszmar, w którym widziała go w ramionach Sierry. Tymczasem Sierra spotyka się z Cayetaną i mówi jej, że na zawsze opuści dzielnicę. Mauro wyjaśnia swojej przyszłej żonie, że bardzo kochał dobrą nauczycielkę, ale teraz to już koniec między nimi. Do Cayetany dociera dziwny list. Żona Olivy, Emiliana, przybywa do rezydencji fałszywej Sotelo Rus, aby dowiedzieć się o losie swojego męża, który nagle zniknął bez śladu. Kobieta poznaje Teresę i opowiada jej wszystko. Przez dziwny zbieg okoliczności list podsekretarza trafia w ręce Sierry, która uspokaja żonę mężczyzny, wie, gdzie może być jej mąż. Kiedy nauczycielka otwiera list, prawie mdleje, odkrywa, że kochanek Cayetany zamierza odebrać sobie życie. Wstrząśnięta, Sierra kilka chwil później spotyka czarną damę, która mówi jej o nadchodzącym ślubie Mauro i Humildad i zdecydowanie radzi, aby sprzeciwić się temu małżeństwu.